Od samego początku mamy już rewolucję w tych czytaniach. Bóg przez Izajasza mówi: przyjdę, by zebrać wszystkie narody i wszystkie języki. Dla ówczesnych słuchaczy to była rewolucja, z tego względu, że wielu Żydów wtedy było przekonanych, przecież tylko zbawienie jest dla nas, dla narodu wybranego, nie dla wszystkich. Bóg ma serce większe niż jakiekolwiek ludzkie granice. Dzięki Bogu. I pojawiają się pytania, czy tak naprawdę masz w sobie taką otwartość? Czy potrafisz przyjąć, że Bóg kocha tego sąsiada, którego ty nie znosisz, którego nie lubisz, którego nienawidzisz? Że Bóg tak samo kocha ludzi, którzy mają inne poglądy, inną kulturę, inną religię. ListDoHebrajczyków pokazuje, że ten sam Bóg, który chce wszystkich, On nie chce byle jakich relacji. Kogo Pan miłuje, tego karci. I autor listu do Hebrajczyków porównuje to na zasadzie wychowania dziecka, że rodzic, który nie stawia żadnych granic dziecku, wychowuje przyszłego egoistę, który nie będzie wiedział, co jest dobre i co jest złe i zawsze będzie chciał dla siebie, dla siebie, dla siebie. Natomiast są takie momenty, kiedy rodzic, który mówi i stawia granice, nie wolno, nie zrobisz tego, nie teraz, poczekaj. Dziecko będzie to odbierało jako smutek, bo tego nie rozumie. Może odbierać to nawet jako zło dla siebie, ale kiedyś zbierze obfity plon sprawiedliwości, kiedy dorośnie i zrozumie. I identycznie jest z nami, czyli w naszej relacji do Pana Boga. Kiedy pojawiają się chwile trudne w naszym życiu, to zadajemy Panu Bogu pytanie: Boże, dlaczego? Dlaczego ja? Dlaczego to mnie dotknęło? A może to nie jest kara? A może warto na to wszystko popatrzeć jako na szkołę miłości? Bo będziemy smutni, kiedy to się zadzieje, nie będziemy tego rozumieli. Może nawet będziemy to odbierali jako zło, ale kiedyś odbierzemy obfity plon sprawiedliwości, bo zrozumiemy dlaczego. Tylko do tego jest potrzebny co? Czas.
Może to wszystko się dzieje, żebyśmy byli silniejsi. Może to wszystko się dzieje, żebyśmy byli dojrzalsi. I znowu wędrówka do świętego Augustyna. Pan Bóg jest o wiele lepszym lekarzem, niż my jesteśmy pacjentami. Tak mawiał święty Augustyn. Bóg jest lepszym lekarzem niż my pacjentami. On wie, że boli. Pan Bóg wie, że boli. Wie, co boli. Ale czasami Pan Bóg wie, że ten ból, który przeżywamy, może uratować nasze życie. No i pojawia się kolejne pytanie. Czy ja potrafię przyjąć takie lekarstwo, które boli, ufając to, że ten ból może uratować mi życie? I mocny akcent od samego Jezusa w Ewangelii, który mówi: usiłujcie wejść przez ciasne drzwi. Nie usiłujecie, tylko usiłujcie, próbujcie wejść przez ciasne drzwi. To nie jest wejście bez wysiłku. To jest droga, która wymaga konkretnych decyzji. I tutaj pojawia się pułapka. Pułapka, która polega na tym, że nie wystarczy powiedzieć: ja znam Jezusa, ja wierzę w Jezusa. Dlaczego to jest pułapka? Mieliśmy przed chwilą w Ewangelii ludzie, którzy stają naprzeciwko Boga, mówią do Niego: przecież jadaliśmy, piliśmy z Tobą, przecież nauczałeś na naszych ulicach, przecież słuchaliśmy Ciebie, przecież my Cię znamy. Ale ja nie wiem, kim wy jesteście. Ja nie wiem, skąd wy jesteście. Nie wystarczy powiedzieć: ja znam. Nie wystarczy zewnętrzna znajomość. Nie wystarczy ochrzcić dziecka. Nie wystarczy przyjść od czasu do czasu na Eucharystię. Nie wystarczy polubić fajny cytat z Biblii na Facebooku. To nie wystarczy. CiasneDrzwi to jest ŻycieNaSerio z Jezusem. Poważne traktowanie Boga jako kogoś, a nie coś, co mi się przyda. ŻycieNaSerio to jest codzienny wysiłek. To jest wierność, to jest wymaganie od siebie. Ja muszę robić jakieś wielkie rzeczy? Nie. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus, nazywana Małą Tereską, polecam wam sobie przeczytać jej dzienniki duchowe. To w tych dziennikach bardzo mocno podkreślała, co to znaczy zdobywać świętość. Tutaj mówię o tym na zasadzie, że świętość to jest właśnie takie ŻycieNaSerio z Bogiem. To nie jest tak, przekładając na naszą codzienność, że dzisiaj sobie postanawiam, że w każdy piątek O godzinie 15, czyli w dzień śmierci i w czasie godziny śmierci Pana Jezusa, ja będę teraz ubierał worek pokutny, będę brał 100-kilogramowy krzyż i ulicami Legnickiego Pola będę szedł i nawoływał, żeby ludzie się nawrócili i robił to jako swoją pokutę. Nie. Mała Tereska mówiła, umyj podłogę z miłością. Podziękuj za obiad. To jest życie na serio z Jezusem. Małe rzeczy. Nie musisz rzucać się w pław wtedy, kiedy ktoś tonie, ryzykując swoje własne życie po to, żeby być bohaterem. Możesz być bohaterem, grabiąc liście we własnym ogrodzie. Małe rzeczy. Chciałbym, żebyście na to wszystko popatrzyli jako na takie dwie ściany, po której środku jest jeszcze coś i od których się odbijamy przez całe życie. Jedną ścianą jest życie na serio z Jezusem, drugą ścianą jest spotykanie każdego człowieka w środowisku pracy, w szkole, gdziekolwiek, na ulicy. A pośrodku jest szkoła miłości. Jeżeli ja żyję na serio z Jezusem, to ta moja wiara w końcu doprowadza do tego, że patrzę na tą swoją codzienność jako rzeczywiście na szkołę miłości, przez którą przechodzę. Jak żyję tą szkołą miłości i spotykam jakiegokolwiek człowieka, to może być moje dziecko, żona, mąż, kolega, koleżanka z pracy, ktoś na ulicy, to ja chcę mu pokazać temu człowiekowi, co to znaczy żyć tą szkołą miłości, czyli odbijam się od tej ściany, spotykam drugiego człowieka, chcę go doprowadzić do tej szkoły miłości. Jak go doprowadzę do tej szkoły miłości, to ten człowiek zacznie w końcu żyć na serio z Jezusem. I on znowu się odbije. Kiedy żyje na serio z Jezusem, to zacznie żyć swoją codziennością tak, jakby to była szkoła miłości. Jak tak zacznie żyć, to w końcu doprowadzi napotkanego człowieka do tej szkoły miłości, bo widzi sens w tym życiu. I ten człowiek zacznie żyć na serio z Jezusem i znowu się odbija. I to jest całe nasze życie. To znaczy przekazywanie wiary. Od jednego człowieka do drugiego. Zostawiam was dzisiaj z trzema pytaniami. Czy żyjesz na serio z Jezusem? Czy patrzysz na wszystkie swoje wydarzenia jak na szkołę miłości, przez którą przeprowadza cię Ojciec, który cię kocha i nigdy nie chce twojej krzywdy? I trzecie, najtrudniejsze. Czy chciałbyś, chciałabyś, żeby kiedyś gdzieś w przyszłości niebo dla ciebie, bramy nieba otworzyła ci osoba, której nie znosisz i nienawidzisz?